Po kilkudziesięciu latach procesów globalizacyjnych mamy do czynienia ze zjawiskami deglobalizacji. Te obydwa procesy współistnieją, chociaż w różnych proporcjach. Jeśli mówić o globalizacji, mieliśmy długi okres wzrostu obrotów handlowych, inwestycji zagranicznych, współpracy handlowej, w wielu obszarach współpracy politycznej. Od kilku lat, właściwie od roku dwa tysiące ósmego definitywnie, a okres pandemii pogłębił te procesy, mamy do czynienia ze zjawiskami w znacznej mierze o zupełnie odwrotnym charakterze. Rośnie rola państwa narodowego, zwłaszcza dużych państw. Wiele państw kwestionuje dotychczasowe zasady stosunków międzynarodowych i powiązań gospodarczych. Narastają tendencje protekcjonistyczne w wielu państwach, narastają tendencje nacjonalistyczne, populistyczne, niechęci do innych. Można powiedzieć, że doświadczamy ruchu w zupełnie inną stronę, o trudnych jeszcze do określenia konsekwencjach. Mamy takie aspekty jak fragmentacja instytucji porządku międzynarodowego. Powstają, jak w okresie zimnej wojny, konkurencyjne instytucje gospodarcze i polityczne, konkurencyjne sojusze. Proces jest bardzo wielowymiarowy, jest w trakcie rozwoju, w związku z tym no, nie można definitywnie dopowiedzieć, czym on się może skończyć, choć są i prognozy bardzo krytyczne i przewidujące starcia nowych mocarstw. Nie wchodząc w detale tego typu scenariuszy, można powiedzieć, że już dzisiaj widać starcie Zachodu ze Stanami Zjednoczonymi na czele i z drugiej strony nowa pozycja mocarstwowa Chin wspieranych przez Rosję tworzy nową przestrzeń, która w globalizacji staje się niesłychanie istotna i zaczyna rzutować także na wybory polityczne i strategie gospodarcze, a także życiowe w różnych państwach świata. Przykładem takich zjawisk mogą być na przykład instytucje bankowe, chociażby rozliczenia w finansach międzynarodowych, SWIFT, albo z innej strony systemy komunikacyjne, internet i różne systemy powiązanych z nim telekomunikacyjnych rozwiązań. Pojawiają się nowe sojusze, takie jak AUKUS na przykład w Azji, gdzie Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Australia próbują na nowo konfigurować swoje siły w obawie przed rosnącą potęgą Chin, które Mają coraz większe nakłady na zbrojenia, coraz bardziej prowadzą politykę otwarcia na ekspansje terytorialne, na zjawiska, których wcześniej unikano, typu podkreślanie czy akcentowanie odrębności politycznych, konfliktów i tak dalej. Skutek takich procesów jest taki, że świat, chociaż z jednej strony połączony nowego typu więziami, które tworzą na przykład technologie telekomunikacyjne, z innej strony zaczyna się fragmentaryzować, zamykać na pewnych obszarach geograficznych w ramach odrębnych instytucji, których celem jest odłączenie się w razie potrzeby, czy w sytuacji konfliktu, czy zagrożenia od reszty świata, od procesów globalizacji. Bardzo trudno dzisiaj powiedzieć, czym to się skończy, ale ten proces tworzy wiele zagrożeń o charakterze i geopolitycznym, i gospodarczym. Pandemia przyspieszyła tego rodzaju zmiany, ponieważ okazało się, że wiele rządów preferuje strategię interesu narodowego, a sprzeczności, jakie zachodzą na forum międzynarodowym, powodują narastanie konfliktów w kolejnych obszarach. Przykładem takich zjawisk w Europie jest chociażby Brexit i wynikające z niego konsekwencje, na przykład konflikty między Wielką Brytanią i Francją związane z połowem ryb, o czym już przez kilkadziesiąt lat nikt w ogóle nie słyszał. Z kryzysem globalizacji i zjawiskami deglobalizacji wiąże się inne strukturalnie bardzo ważne zagadnienie, mianowicie kryzys kapitalizmu, który ma również bardzo wiele wymiarów. Z jednej strony to jest kryzys dotychczasowego modelu rozwoju kapitalizmu zachodniego, wobec którego pojawiła się alternatywa w postaci kapitalizmu w wariancie chińskim, wspomaganego przez Rosję. Z innej strony trzeba powiedzieć, że mamy, doś-, mamy doświadczenie i, i widzimy na co dzień funkcjonowanie różnych innych nowych rodzajów czy odmian kapitalizmu, na przykład kapitalizmu rosyjskiego albo kapitalizmu w wersji państw Europy Środkowo-Wschodniej. Coraz częściej się dyskutuje w takich kategoriach o przyszłości Afryki i jej relacjach z innymi państwami świata i z innymi modelami kapitalizmu. Także mamy z jednej strony rosnącą różnorodność rozwiązań systemowych, a z innej strony nową konfrontację instytucjonalną kapitalizmu w zasadniczo różnych wariantach, która ta konfrontacja przenosi się na świat w postaci różnych nowych, kontrowersyjnych rozwiązań. Z jednej strony mamy Stagnacyjny charakter Zachodu i jego instytucje, które były projektowane na inne czasy, które wyraźnie mają rosnące problemy z dawaniem sobie rady z kolejnymi kryzysami, od kryzysu gospodarczego przez kryzys demograficzny, kryzys klimatyczny, pandemii koronawirusa i tak dalej. Z drugiej strony mamy Chiny, które stanowią przykład największego skoku rozwojowego w historii gospodarki w relatywnie krótkim czasie kilku dekad, z prognozami, że Chiny mogą stać się największą, najsilniejszą gospodarką świata, co oczywiście w sposób radykalny zmieniałoby i już zmienia reguły świata, w którym funkcjonujemy, ponieważ przenosi punkt ciężkości na przykład bogactwa i rozwoju cywilizacyjnego do krajów Azji Wschodniej, zwłaszcza Chin, ale za tym idą także wzorce, które są promowane w innych państwach świata, na przykład w Afryce, w Ameryce Łacińskiej. Za tym idą wielkie projekty inwestycyjne typu Nowy Jedwabny Szlak, które mogą modyfikować na trwale powiązania gospodarcze we współczesnym świecie. Mamy też w tym kontekście nierównowagi społeczne, które często są przesłaniane przez nacjonalizmy. Na przykład socjologowie i ekonomiści dyskutują o tym, że rosnąca grupa ludzi bardzo bogatych, bardzo zasobnych, którzy właściwie wychodzą w swojej działalności gospodarczej i życiowej poza skalę lokalną, krajową czy regionalną, powoduje pogłębianie globalnych nierównowag między tymi, którzy mają bardzo duże zasoby, miliardy liczone w setkach dolarów, jak ludzie z list Forbesa na przykład, najbogatsi ludzie świata, a z drugiej strony mamy ogromne obszary nędzy, niedorozwoju, biedy, którą kryzys pandemii wzmocnił i pokazał jednocześnie zasadnicze różnice ustrojowe, ponieważ kraje bogatsze zdolne są do masowego wyszczepiania swoich obywateli, a kraje biedniejsze skazane są na wydłużanie okresu pandemii, co wiąże się i z chorobami, i z kwestiami ekonomicznymi, i dalszymi problemami. Mamy w związku z tym radykalną zmianę, która pokazuje różne dysfunkcje i patologie kapitalizmu jako systemu. Na przykład w kryzysie pandemii najszybciej i w największym zakresie bogacą się elity gospodarcze niemieckie, amerykańskie, ale także francuskie i włoskie, czyli krajów, które zostały w największym zakresie dotknięte negatywnymi skutkami pandemii także w gospodarce. Okazuje się, że ich struktury biznesowe są takie, że ci, którzy mają więcej, otrzymują nagrodę w postaci następnych bonusów korzystających z interwencji państwa, zmian cen na giełdzie i tak dalej.
Zmienia się rola banków centralnych, która powoduje, że zupełnie inaczej układają się relacje między instytucjami finansowymi a gospodarką. Także mamy kwestię zadłużenia sektora publicznego, która wiąże się z finansowaniem społeczeństw dotkniętych pandemią. To pokazuje, ile zupełnie nowych problemów się pojawia w tym obszarze, plus cyfryzacja, robotyzacja, nowy rynek pracy i tak dalej. Następna kwestia, zmiany demograficzne. I to takie, które w dotychczasowej historii społeczeństw nie występowały. Myślę przede wszystkim o starzeniu się społeczeństw zachodnich, ale nie tylko zachodnich. Jak wiadomo, najstarsze społeczeństwo świata to społeczeństwo japońskie, ale problemy tego rodzaju także mają Chiny, które ostatnio opóźniły opublikowanie danych dotyczących kwestii demograficznych, starzenia się społeczeństwa, rodzenia się dzieci i tak dalej. Kwestia jest niesłychanie ważna, ponieważ w takich państwach jak Niemcy czy Szwecja, jeśli mówić o Europie, dyskutuje się o tym, że średnia wieku przeciętnych obywateli tych krajów staje się tak wysoka, że coraz trudniej będzie organizować życie społeczne według dotychczasowych reguł. Dla przykładu, jeśli premier Szwecji mówi, że obecnie rodzące się dzieci, połowa z nich no, będzie miała mniej więcej sto lat, no to jest pytanie, jak organizować życie społeczne, w jakim wieku mamy przechodzić na emerytury, jak ma wyglądać służba zdrowia, jak to wszystko ma być finansowane i kto ma pracować i na jakich zasadach. I ilu będzie pracujących w stosunku do niepracujących. To ma bardzo ważne znaczenie polityczne, mianowicie słabnie rola młodzieży w życiu społecznym. Po raz pierwszy w historii mamy do czynienia z przewagą pokoleń starszych, które mają znacząco inne preferencje i oczekiwania i możliwości działania od pokoleń młodszych, co się nakłada na rewolucję cyfrową, ale nakłada się na wiele innych kwestii. Na przykład z punktu widzenia analiz wyborczych siła młodego pokolenia słabnie, bo młodych ludzi jest coraz mniej w strukturze społecznej, a rządy w różnych państwach ukierunkowują polityki publiczne pod kątem emerytów i rencistów, których poparcie staje się kluczowe dla sukcesu wyborczego partii. Powstaje pytanie, co będzie w wymiarze długookresowym, ponieważ preferencje dla grup społecznych, które, mówiąc językiem ekonomii, nie wnoszą wartości dodanej do gospodarki, grożą naruszeniem proporcji. Krótko mówiąc, jest pytanie, kto będzie pracował i ilu ludzi będzie utrzymywało tą rosnącą, niepracującą grupę która z jednej strony jest świadectwem sukcesu cywilizacyjnego, bo wydłużyliśmy wiek życia obywateli, jest to ogromny sukces, ale z drugiej strony już widać ograniczenia tego modelu. Jeśli w Niemczech średnia wieku obywatela tego państwa przekracza czterdzieści pięć lat, no to można powiedzieć, że niebawem, wyobraźmy sobie takie społeczeństwo za dekadę, miałoby się składać głównie z emery-, z emerytów i, i osób, które wychodzą z rynku pracy, chyba że ten rynek pracy zostanie radykalnie przemodelowany w sposób, z jakim jeszcze nie mieliśmy do czynienia w historii. To oznacza oczywiście spadek dynamizmu i przedsiębiorczości w społeczeństwie. No, trudno od ludzi, którzy żyją w starzejących się społeczeństwach, oczekiwać jakiejś niezwykłej dynamiki i przedsiębiorczości, innowacyjności i tak dalej. W przyrodzie takie zjawiska w tej skali nie występują w takich układach odniesień. Pojawia się w związku z tym problem przyszłości wielu gospodarek, wielu państw świata, które dzisiaj uważane są za wiodące, czołowe i tak dalej. To otwiera kwestię migracji, zapotrzebowania na ludzi z innych krajów i narastania zróżnicowań także generacyjnych, ponieważ w państwach niżej rozwiniętych populacja ludzi młodych jest znacznie większa, co oznacza, że prawdopodobnie duża część z nich będzie się przemieszczała do krajów wyżej rozwiniętych. Jeśli na przykład w Niemczech brakuje dzisiaj, zdaniem ekonomistów niemieckich, czterysta tysięcy pracowników, no to tu coraz trudniej pozyskiwać ich z krajów starzejącej się Europy, a podobną sytuację mają także inne państwa, zwłaszcza Europy Zachodniej, czego konsekwencją jest takie czy inne otwieranie granic na przybyszów skądinąd. No i to oczywiście otwiera następne dylematy polityczne, dylematy wyboru, tożsamości kulturowej, napięć, które w takich kontekstach się pojawiają. W kryzysie pandemii pojawiło się w nowej formie zjawisko ageizmu, niechęci młodszego pokolenia do starszego pokolenia, wynikające po części z dyskusji o lepszych możliwościach i szansach życiowych ludzi, którzy już wcześniej zajęli różne uprzywilejowane pozycje, mają inny status, wykonują czynności, które umożliwiają im pracę online w stosunku czy w porównaniu do ludzi młodych, którzy często takich możliwości nie mieli, w związku z tym tracili pracę albo wpadali w jakąś czarną dziurę przejściowości, szybkiej zmiany zawodu, ale nie dającej, czy zajęcia nie dającej szczególnych perspektyw. To są rzeczy, które Będą prawdopodobnie żyły z nami dłużej, ponieważ zmiana proporcji pokoleniowej będzie wymagała istotnych zmian instytucjonalnych i finansowych, co nie będzie łatwe. Innym ważnym wymiarem zmian globalnych są kwestie klimatyczne, które mają coraz większe znaczenie i które w tej skali nie występowały w historii współczesnej cywilizacji. Polityka dekarbonizacji, upowszechniania O Z E, inne nowe technologie, które mają zmniejszyć zużycie energii albo tworzyć ją w innej postaci, mają bardzo istotne konsekwencje dla społeczeństwa i to na wielu wymiarach, od konsekwencji geopolitycznych czy strategicznych, na przykład państwa rozwiniętej północy wdrażają technologie, które mogą im dawać przewagę konkurencyjną, ale jednocześnie zmniejszają zależność surowcową, co oznacza, że państwa, które do tej pory budowały swoją pozycję na wydobywaniu i sprzedaży surowców naturalnych, mogą ulec radykalnej marginalizacji. Co będzie z Arabią Saudyjską, Rosją czy Wenezuelą, jeśli się okaże, że ropa naftowa nie jest potrzebna, czy gaz ziemny? W rezultacie mamy nowy rozkład władzy i wpływów, budowanie nowych strategii biznesowych opartych na nowych proekologicznych technologiach, ale to ma ogromne konsekwencje społeczne w innych obszarach dotykające zwykłych ludzi. Sygnałem pokazującym ten problem były protesty, długotrwałe protesty żółtych kamizelek we Francji, ruchu, który zwracał uwagę na koszty zmian w środowisku naturalnym, na koszty nowej polityki proekologicznej. To jest sygnał problemów, które będą występowały także w innych państwach Unii Europejskiej, dlatego że jeśli mówimy o zmianach energetycznych, o inwestycjach w nowe technologie, one początkowo wiążą się z bardzo dużymi nakładami, wiążą się ze zmianami w produkcji i dystrybucji różnych dóbr i usług. Trzeba zauważyć, że bogaci zanieczyszczają planetę w stopniu znacznie większym niż inni. Jak się porównuje, w jakim zakresie bogate państwa emitują różne zanieczyszczenia powietrza i tworzą zagrożenia cywilizacyjne, to ze względu na koncentrację przemysłu i wysoko rozwiniętych technologii są one w tym zakresie wiodące. Z drugiej strony państwa południa, które liczyły na skok rozwojowy, jeśli nie będą mogły sprzedawać zasobów, które były do tej pory dla nich kluczowe, muszą znaleźć jakieś inne możliwości, co nie będzie łatwe oczywiście. Pojawiają się także kwestie kulturowe czy biznesowe. No, bądźmy konkretni, zmiana diety na przykład, odchodzenie od mięsa.
Postawy wegańskie czy wegetariańskie są także zróżnicowane generacyjnie, ale również kulturowo. Nie, nie wszędzie zachodzą w jednakowy sposób i powodują bardzo duże reakcje. Przywoływałem przykład Francji. We Francji mieliśmy do czynienia także z protestami dotychczasowych producentów rolnych, którzy uważają, że odchodzenie od mięsa może spowodować upadek wielu tradycyjnych gałęzi, na przykład kuchni francuskiej, gastronomii. Przenosi się także na, na inne standardy w różnych obszarach. Zawsze jest tak, że ktoś zyskuje, a ktoś traci. Każda zmiana w obojętnie jakim obszarze musi być rozpatrywana z punktu widzenia tego rodzaju zagadnień. W związku z tym odchodzenie na przykład od tanich linii, żeby chronić środowisko poprzez ograniczenie lotów, będzie miało takie konsekwencje jak na przykład podniesienie podatków, co już się zaczęło w krajach Europy Zachodniej, na korzystanie z usług linii lotniczych, podrożenie kosztów podróży albo reorientację podróży, na przykład ograniczenie podróży w dalekie regiony świata. To jest także konieczność zmian w priorytetach inwestycyjnych. Na przykład mamy coś takiego jak centralny port komunikacyjny, który ma być największą inwestycją Polski w najbliższych latach. I teraz raport Najwyższej Izby Kontroli skłania do refleksji, na ile ta inwestycja może być opłacalna i sensowna, biorąc pod uwagę zmiany związane z zieloną transformacją Europy. Czy będzie latało tylu ludzi, ilu zakładano wcześniej, czy ta liczba znacząco się zmniejszy, bo niektóre opinie eksperckie podają takie wyliczenia, co może powodować nieopłacalność całej inwestycji. To jest jeden z wielu dylematów, które się pojawiają, a które w ogóle już były sygnalizowane znacznie wcześniej, bo mówiono o tym jeszcze w latach siedemdziesiątych ubiegłego stulecia. Na przykład Klub Rzymski zwracał uwagę, że rosnąca populacja ludzi na świecie będzie powodowała wytrzebienie środowiska naturalnego i w pewnym momencie zacznie tworzyć kwestie bardzo trudne na styku relacji między ludźmi i otoczeniem społecznym, przyrodniczym i tak dalej, ponieważ tworzą się niekorzystne sprzężenia, których dzisiaj doświadczamy w wielkiej skali. Huragany, tajfuny, inne zjawiska klimatyczne o skali niewystępującej wcześniej. W związku z tym pojawia się wyzwanie cywilizacyjne, jak te problemy rozwiązywać. Nie są to kwestie łatwe do rozwiązania, zwłaszcza że są zróżnicowane interesy poszczególnych państw i środowisk społecznych. Krótko mówiąc, dzisiaj kształtuje się rozdanie szans pomiędzy tymi, którzy te problemy będą skutecznie rozwiązywali, i tych, którzy będą zapóźnieni i nie będą w stanie nadążać za potrzebą, jaką tworzą zmiany klimatyczne i związanymi z nimi wyzwaniami.